Czwarteczek i mnie przycina, bo wrzuca mi się film chyba. Dobra, jest czwarteczek, a jak jest czwarteczek, to Jowisz, a jak Jowisz, to stabilizacja finansowa. Zatem oprzyjmy dzisiejsze czytanie o Twój kosmogram i sprawdźmy, gdzie powinnaś szukać w swoim życiu oparcia, aby osiągnąć stabilizację w tym roku finansową. A jakże tam, kochanie, gdzie masz koziorożca, piąty dom i tam, gdzie masz ryby, em, energię lidera przede wszystkim, ale też em, piąty dom, em, zabawa. No i ryby oczywiście, wszystko co nieistniejące, czyli marzenia. Dobra, jak osiągniesz stabilizację finansową? Przycina mnie. Oczywiście. No i już mamy odpowiedź. Ty się, rybko, namyśl, bo ty byś chciała pięć srok za ogon łapać. I właśnie tak dumasz, myślisz, starasz się spiąć, ale nie wybierasz. Tu trzeba rozwagi. Rozwagi. To, co mi się, jakby pasja twoja, twoja zabawa, to, co jest fajne, kontra to, co jest trudne. Nowy rok to połączenie dla ciebie tych obu stref, czyli tego marzycielstwa i tego lidera, tego lidera w swoim życiu, tego bossa. Tak, zaprzyjaźnisz się z sobą. Przestaniesz też wszystko odkładać na później. Prokrastynacja. Zajmij się tym. Dodatkowo też um, wyciągniesz lekcje, bo będziesz się bardziej przyglądać, obmyślisz plan, wybierzesz, zrównoważysz, idziesz. A jakże? No i jest ta pasja. Jest w tobie ta pasja i jest w tobie ta logika, ta moralność, ale też chęć dzielenia się, to ciepło, ta dobroć. I to ta z, zrównoważenie tych obu energii da ci to, o czym marzysz. Tu trzeba zacząć po prostu tworzyć te swoje sukcesy i nie bać się, bo ty masz klucz do tej bramy, żeby w końcu ją otworzyć.
I wejdziesz, zrobisz to z dojrzałością, z takim przytupem i z... Już równowagą mówiłam, no ale rydwan, no też równowaga. W każdym razie, no, z takim będziesz potrafiła te obie energie w sobie puścić obok siebie. Nie będ-, nie będzie ci się to rozjeżdżać. No i jest takie ym, staranie się ym, zbierać, gromadzić tych swoich dóbr, tych pieniędzy, tworzyć tą stabilizację, ale w zgodzie o zrozumienie siebie. I ta furtka ci się otwiera ze zrozumieniem swoich potrzeb, siebie, tych energii w sobie. Najprawdopodobniej <clears throat> ten dysonans wyciągnąłeś z domu, ale tu idzie do ciebie stabilizacja. Tak, ale to wszystko będzie w oparciu o miłość własną. Również. Ty masz w związku z tym stres. Dlaczego masz stres? Bo boisz się, że będziesz zapewna siebie, że to otworzy ci te możliwości. Już czas zrzucić te ciężary, otworzyć sobie tą furteczkę i zacząć żyć. I czasami też wiedz, że pomimo innych, tej konkurencji będą cię szczypać po kostkach, to zawsze możesz te osoby opuścić, jeśli przestały z tobą rezonować. Jesteś pracowita, bardzo mimo wszystko tą kontrolę będziesz miała, żeby przeanalizować wszystko, poprzyglądać się. Wszystko to będzie takim wolnym tonem szło i ty trochę jak taki żelbetonowy kloc będziesz się powolutku tymi krokami przekręcać. <clears throat> Koniec cyklu i rzucisz się w ten nurt, będziesz płynąć. Twoi przodkowie się odzywają. Coś tu będzie do zrobienia. Twoi przodkowie się odzywają. Aha. No, no. Bo łamiesz te stereotypy, widocznie to, co powiedziałam wcześniej, e, że, że to gdzieś tam z domu u ciebie. Mhm. Dlatego, że tu idzie zaufanie do siebie, ale też taka dziecięca radość do przeżywania przygód. I to jest właśnie, to będziesz musiała przełamać w swoim rodzie.
Wejść w tą energię kreatywności, będziesz potrafiła połączyć to z tym, tamto z tamtym. Bez żalu. Połączysz, niech się dzieje, niech leci. Z tym prądem, z tym nurtem. Tak. Nabierzesz nowej wizji, a przede wszystkim skupisz się. Masz w sobie tę moc kreatywności, tą alchemię. To już czas, żeby na tyle tej odwagi nabrać, żeby ruszyć, żeby osiągać te marzenia, żeby one ciebie nie krzywdziły. Uwarunkowania rodzinne tutaj są bardzo duże, bardzo duże, jakieś traumy rodzinne, ewidentnie. Przodkowie się odzywają. W każdym razie ty masz na tyle w sobie tej siły, żeby wzrastać nawet na tym gruncie, który stworzyły ci te uwarunkowania rodzinne. Nawet na tym. No pięknie, transformacja. Pięknie, karta śmierci, transformacja, uzdrowienie. Też taka pokora mimo wszystko do tej, tego hulaszczego trybu życia, ale ty zrzucisz z siebie te uwarunkowania, będziesz lekka i będziesz tu czarować tą kreatywnością, alchemią, tym wszystkim. Tu będą się działy czary. Słuchaj intuicji, tu będzie fajnie. No jeszcze trochę ta walka ego z intuicją, ale jest dobrze. Dzieciństwo do przerobienia. Um, I nie walcz. Ani z ego, ani z intuicją. To są twoi przyjaciele, pamiętaj. I jedno, i drugie. Jedno cię chroni, drugie cię wspiera. Ale piękna ta transformacja. Piękna. I jest ci ona narzucona. To będzie się działo tak czy inaczej. Czy tego chcesz, czy nie. Dlatego w kosmogramie szukaj wsparcia. Zatem, czy uda ci się? Zapytajmy. Słuchaj intuicji. Nie bardzo, ale tak. Jest dobrze.
Musisz to wszystko spiąć. To, co ma puścić, niech puści. To, co trzeba odpuścić, to odpuść. Idź do przodu. Więc tak, w tym roku osiągniesz stabilizację, o jakiej myślisz. Trzymaj się.